Kadencja prezydenta Radosława Sieradzkiego i jego zastępców kończy się nieuchronnie. Za parę dni na prezydenckim fotelu zasiądzie ktoś inny. Być może wypowiedzi uczestników naszej sondy pomogą mu wytyczyć plany na przyszłość dla naszego miasta. Gdybym był prezydentem Zduńskiej Woli.
Żeby nie było wojny. Żeby nie było złodziei. Bo ja chciał być prezydentem i wszystkim rządzić.
No a i w jaki sposób byś rządził wszystkim i co byś robił?
Mm, rozkazywał.
Ja bym chciał zostać prezydentem i żeby szampony i różne rzeczy wszystkie były tanie. Ja bym chciał, żeby e, bezdomni też mieli domy, żeby też się uczyli.
No czyli co byś zrobił? Wybudowałbyś coś dla nich?
Tak. Domy, szkoła, szpital. Chciał, żeby wszystko było za darmo. Żeby policja nie aresztowała niewinnych ludzi.
A aresztuje twoim zdaniem?
Tak, bo jak złodziej się przebierze za kogoś i powie i policja uwierzy, to zaaresztuje.
Ja bym chciała, żeby, żeby książki same nam podpowiadały, żebyśmy nie musieli czytać.
Żeby w szkole pani nie krzyczała i stawiała same szóstki i piątki. A ja bym chciał mieć wielki pałac i rządzić królestwem. Ludzie by nie byli biedni.
I co byś zrobił? Rozdawałbyś pieniądze?
Żeby ludzie bogaci nie, nie zabierali biednym. Ja bym chciała, żeby, żeby było dla chorych takich, co nie widzą, żeby były le- jakieś lekarstwa.
Czy mógłby pan dokończyć zdanie, gdybym był prezydentem Zduńskiej Woli?
Ojej, to bym się powiesił.
Ja, żeby praca była, no i w ogóle, no. Żeby ludzie mieli pracę.
Dziękuję.
Znaczy, gdybym była prezydentem Zduńskiej Woli, no nie wiem, czy by było lepiej, czy gorzej. Także
A co chciałaby pani zmienić?
no po prostu że to bym mogła, chciała zmienić, żeby po prostu ludzie mogli pracować, ci, którzy chcą, a ci, którzy są na emeryturze czy rencie, żeby sobie odpoczywali.
Gdybym była prezydentem. Ciężka sprawa. Trudno, mało pomysłów mam.
Ale czy jest coś tak y, drastycznego, co chciałaby pani zmienić natychmiast?
No na pewno to, żeby było troszkę ci- jeszcze czyściej u nas. Na pewno. Starałabym się o to jak najwięcej. Tym bardziej, że wie pani, jest sporo osób, które pobierają tak zwane zasiłki. Może mogę mówić to ciszej, żeby się nie obraziły te osoby. One mogłyby troszeczkę pomóc w tym, żeby miasto było czyściejsze.
Mógłby pan dokończyć zdanie, gdybym był prezydentem Zduńskiej Woli?
Nie chciałbym.
To co bym zrobiła?
No, trochę porządku.
To znaczy?
Na ulicach przede wszystkim. No, wie pani, dużo, dużo porządku, to już trzeba by było opisać, a nie mówić.
To zrobiłabym, żeby Zduńska Wola była ładniejsza, jeszcze bardziej ładna niż jest.
To znaczy jaka czystsza, czy?
Tak, czystsza, żeby te kamienice wszystkie były odnowione, co jeszcze? No i żeby więcej się chyba działo w Zduńskiej Woli, bo to na razie to jest mieścina, a powinno być miasto.
No nie wiem, bo akurat nie jestem ze Zduńskiej Woli, więc jest mi trudno powiedzieć, co by.
Ale czy jest coś takiego właśnie, co osoba przyjezdna chciałaby zmienić w tym mieście?
No nie wiem, nie orientuję się za bardzo. No, znaczy się, jeżeli chodzi o mnie, to jest dużo takich wyrw w chodnikach, także się dosyć trudno chodzi. A poza tym to nie znam się tak bardzo na tych sprawach, także nie wiem.
To czy mogłaby Pani dokończyć zdanie, gdybym była prezydentem Zduńskiej Woli?
Wyprowadziłabym się stąd.